Jest to drama, która dotyczy tutaj Shiiany. I uwaga, The Raf to jest rzekomy poprzedni chłopak, ex-chłopak Shiiany. I generalnie sprawa wygląda troszeczkę tak Monka S, ale jest jedna... Zaraz zobaczę Gonik niżej, zaraz jadę niżej. A co, co, tak mam zjeżdżać? Gonik, nie ma żadnych spoilerów jeszcze, spokojnie, spokojnie, Goniczek. Czat, troszeczkę jest Monka S, jeżeli chodzi o tę dramę, ale jest jedna rzecz, czat. Czekamy jeszcze, czekamy jeszcze na drugą stronę, na wypowiedź z drugiej strony. Co ty chcesz, Gonik? Jaki masz problem, Gonik? Czekajcie, bo Gonik na czacie ma jakiś problem. Jaki masz problem, Gonik? Napisz wprost. Zjedź niżej, są inne tweety. Kto pytał, Gonik, ale od kogo? Napisz mi na priwa. Napisz mi na priwa, na Discorda mi wyślij, a nie tego. Ech, Gonik, ech, Gonik. Dobra, czat. Przeczytamy sobie po kolei wszystko. Weźcie sobie popcorn do łapek i miłej dramki. Dramka twitchowa. Zatem czat, tak, Deraf pisze. Kulisy dołączenia do randki w ciemno. Około dziesiątego stycznia, będąc u niej, czyli Shiiany, e, powiedziała mi, wbiję się do najpopularniejszego polskiego streamera i do jego ekipy, będę mia- mieć wtedy zasięgi. Jest jedna rzecz, że tutaj jeżeli Shiianah rzeczywiście sobie tak wypowiedziała, to nie tylko sobie przewaliła u Evrona, ale sobie przewaliła również na zawsze u Xayoo Industries, ponieważ nazwała Evrona jako największego tutaj polskiego streamera, najpopularniejszego. Zatem widzę, że ona na dwa fronty, jeżeli powiedziała takie zdanie, to sobie przewaliła i z jednej, i z drugiej strony. Jeżeli tak było rzeczywiście. <laughs> Nie chciała mi zdradzić, że chodzi o randkę i granie potencjalnej dziewczyny jednego z paczki. <gasps> Myślę, że trudno było jej, yy, myślę, że trudno było jej się do tego przyznać. O jej zapisie do randki dowiedziałem się parę dni później na streamie. Co ciekawe, nasz związek już się naprawiał. Musiała jednak podjąć decyzję. Postchamp. Chłopak czy zasięgi? W pewnym momencie, jak już czuła, że pewnie trzyma drugą gałąź, odcięła mnie i zaczęła wymazywać moje istnienie. Kurde, jak, jak Thanos, co nie? Po prostu snap, wymazywać istnienie. Panicznie bała się, że jeśli ludzie się dowiedzą, kim jestem, kim byłem i co robiłem, to to wyjdzie na minus. No właśnie, przepraszam, nie na minus, tylko właśnie wyjdzie na, no właśnie na kogo, ocencie sami. Zdjęcia, które dodają, pokazuje, pokazują, że w połowie stycznia byliśmy nadal parą. Jak wiecie, w tym czasie Shiianah już była zapisana na, na randkę. <gasps> Zdjęcia. trzynastego stycznia, dwudziesta pierwsza trzydzieści trzy. Wspólne zdjęcie.
Czekajcie, kolejne. To wiem, po co zapisałaś. Nie? Mhm. Tutaj wstawiła jakiegoś screena, który również jest... Nie no, to jest FaceTime. To jest jakiś FaceTime tutaj. Dobra, dobra. Nie wiem, no kocham likowanie tych prywatnych wiadomości, czat. Za każdym razem, kiedy są likowane wiadomości par, w sensie to jest coś, że jeżeli... To jest absolutnie najgorszy koszmar każdej osoby w związku na świecie, bo zawsze jak się pisze do siebie w związku, to jest tak, że jest to spoko, jest to przyjemne, macie swój własny język, swoje własne, wiecie, klimat, ale w momencie, kiedy osoby trzecie zaczynają to czytać, to się automatycznie robi taki cringe'uwa od razu i takie o nie, not like this, proszę nie. Ech. Co Goniczek wysłałeś? Dziękuję ślicznie. Są tam jeszcze inne tweety, tam jest początek fabuły. Uuu, to ty mówisz, że mam bezpośrednio wejść na jego Twittera? On jeszcze dalej wstawił? Po... Nie, poczekaj, poczekaj. O, o, poczekajcie, bo to jeszcze wcześniej było. Stop, stop, stop! Tutaj są jeszcze fabuła, jeszcze głębiej to jest czat. This is even deeper! Jędrek, dziękuję ślicznie za trzy miesiące. Wspólnie z dziewczyną stworzyliśmy kanał na Twitchu. Następnie przez kilka miesięcy ciężko pracowaliśmy nad rozwojem. Jak się pojawił hajs i fame, zostałem wyrzucony z interesu. Będę tutaj opisywał przebieg, jak to się stało. Oho!
Siema stary, sorka za spóźnienie, korek był, D.
Redmim Teapot. Nie ma problemu, dziękuję za trzy miesiące. Oho. Zaczyna się, zaczyna się. Lista rzeczy, z którymi się zajmowałem. O B S, stworzenie overlayu, organizacja giveaway, stworzenie Discorda, research, reżyseria kontentu, produkcja, konfiguracja sprzętowo-techniczna, analiza statystyk, księgowość. Każdą z funkcji szczegółowo opiszę. Dowód tutaj, że O B S jest widoczny. Wydaje mi się, że poruszanie takich tematów publicznie jest nie na miejscu. Próbowałem nieraz rozmawiać o tym i wyjaśnić sytuację. Niestety każda próba kontaktu była obracana przeciwko mnie na zasadzie on ma obsesję, nachodzi mnie. Klasyczne robienie siebie ofiary, a z faceta oprawcy. Nie miałem innego wyjścia niż to upublicznić. Dodatkowo jak chciałem się rozejść i poprosiłem o zwrot chociaż podatku, żebym sam nie miał problemu, słyszałem, to nie mój problem, ale ten temat poruszę, jak opublikuję materiały na temat księgowości, którą prowadziłem. <clears throat> Oho. Jutro opublikuję kulisy inte- intencje dołączenia Shiianah do randki w ciemno organizowanej przez Evrona. Rzucę też troszkę światła na to, w jaki sposób randka jest ustawiona przez Shiianę i Diablesa. Przy okazji sami docencie do tego, czy doszło do zdrady, czy dla zasięgów. Stay tuned. Biedny Diablesik czat. Diables sobie znalazł dziewczynę na Twitchu, z którą sobie zaczął grać w, w Tekkena i w inne rzeczy. Miał sąd u chłopaków za zdradzenie chłopaków, ponieważ w nocy o czwartej w, w łóżeczku sobie z laptopem siedział, z dziewczyną Shiianą pisał.
Teraz okazuje się, że ta dziewczyna to w ogóle Monka S coś odwalała inne rzeczy. No Diables, Diables, Diables. Biedny Diablesik. Biedny Diablesik po prostu. Chciał dobrze. Chłop nawet za rękę nie podtrzymał jej. Chłop nawet przez kamerkę jej nie podtrzymał, co nie? Jak ja tutaj was zbliżałem przed chwilą, miałem więcej kontaktu z wami niż, <laughs> niż Diables z Shiianą. <laughs> O. Tutaj nic więcej nie ma. I dobra, przechodzimy do tego. Kulisy dołączone do randki w ciemno. O, jesteśmy na tym etapie. Około szesnastego stycznia, jak zostałem wy, wymazywany, blokowany, a każde wspomnienie o mnie na czacie banowane, krótko potem kręciła się z Diablesem na pewnym poziomie znajomości. Przestali to ukrywać. <laughs> Plus jeden S K K F.
Ja jebę, ale cringe z dyc.
Co do randki, ciężko powiedzieć, czy Shiianah oraz Diables ustalili sobie sposób, aby miał <laughs> pewność, która z kandydatek to ona. Myślę, że tak, szkoda, że mi w tym, szkoda mi w tym wszystkim pozostałych uczestniczek, ale zobaczymy, jak to będzie zorganizowane. Jakie były intencje dołączenia do randki w ciemno, będąc dalej w związku, nie mówiąc o tym partnerowi? Ocencie sami. T dwukropek. Ja powiem tak, no przypominam, że znamy argumenty i stronę tylko jedną tutaj. Druga strona się jeszcze nie wypowiedziała, ale posiadam również tutaj kontakt do pewnego organizatora niektórych eventów na stronie Twitch T V, przesuwanych z lata na lata, z miesiąca na miesiące, z dekad na dekady. Proszę Państwa, dzwonię do naszego, do, do naszego korespondenta teraz. Witam.
Halo, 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 czy mamy połączenie ze studiem?
Jest połączenie ze studiem. Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Siema, siema.
Siema, siema, witam, witam. Prosiłbym o skomentowanie afery.
No powiem tak.
Ma pan bardzo głośno mikrofon.
No... Nie, od, powiem tak, no odwaliło się gówno, nie?
Odwaliło się.
Powiem tak, jeżeli faktycznie zapisała się na randkę w ciemno, będąc w związku, no to trzeba ją z tej randki w ciemno wydupić. Na szczęście moje lenistwo w tym przypadku popłaciło. Bo co gdyby ta randka w ciemno, bo co, bo co gdyby ta randka już się odbyła?
Nie, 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 to nie było lenistwo, to była zaplanowana akcja.
Sytuacja jest taka, znaczy z mojej strony to ciężko coś oceniać, ale mogę powiedzieć, że zgłaszały się yy, na randkę w ciemno osoby, kobiety, które powiedziały na przykład: Evron, ja bym chciała uczestniczyć w randce w ciemno tak po prostu dla zabawy, wiesz, dla przygody, ale mam już faceta, no nie? Po prostu, że wiesz, informują, że są w związku. Ja wtedy tym kobietom wszystkim odmawiałem, bo po prostu stwierdziłem, okej, no wiesz, fajne personality, spoko, wiesz, przecież możesz sobie pójść, nie wiem, do kina z Diablesem, ale skoro i tak dalej nie ma szans, żeby coś wyszło, no to nie ma sensu takiej osoby po prostu brać do takiej randki w ciemno. Więc były takie dwa przypadki, gdzie po prostu jak powiedziała osoba, że jest zajęta, to po prostu już powiedzieliśmy, że no to raczej nie. Tym bardziej, że jak mówiliśmy na pierwszym ever streamie, To wymogi są mieć osiemnaście lat, być wolną osobą, no i chętna na randkę z Diablesem. Więc jeżeli Shiianah, ja teraz nie wiem, czy ona teraz jest z tym typem, czy nie, pewnie nie, ale trzeba wrócić do tego grudnia, no nie, kiedy, wiesz, były zapisy na randkę. No to jeżeli się zapisała na tą randkę w ciemno, będąc w związku, no to trochę done game, można by rzec, no nie?
Dobrze.
Oczywiście tutaj zakładamy, że ten chłop ma rację, no bo jeszcze nie słyszeliśmy dru- drugiej strony, no nie?
Nie słyszeliśmy jeszcze drugiej strony. Dobrze, panie ekspercie, mamy tutaj pytania również od, e, że tak powiem, e, publiki, która również śledzi tę aferę.
Mhm, mhm, mhm.
E, po pierwsze, czy Diables zostanie wyrzucony z hopaków za jego karygodne zachowanie?
Oh, będziemy dyskutować na ten temat. Prawdopodobnie będzie rozprawa jakaś, bo to jest już słabe, słabe.
Rozumiem, rozumiem. E, Evron, kolejne pytanie.
<laughs> Nie, no nie.
Czy przeprosisz widzów za oszukanie ich wszystkich w sprawie randki w ciemno i zapraszanie specjalnie Shiiany, żeby była z Diablesem?
<laughs> Powiem tak, ja jestem ostatni, żeby mi na tym zależało, żeby on akurat był z nią. Ja, ja mu powiedziałem, od streamerek trzeba stronić. Nigdy nie wiadomo, która jest fałszywa, która nie.
Stary po kwasie tak zwany.
Ostatnie, ostatnie pytanie od naszych e, tutaj słuchaczy, Evron, czy, e, czy możemy ciebie również e, tutaj poprosić o miałknięcie dla widzów na potwierdzenie
Tak ze chłop to
Nie.
rzetelności twoich słów?
mitoman i gada głupoty, a
Niestety nie.
Rozumiem, rozumiem, dziękuję ślicznie za
może być tak, że chłopaki zostawią ją na razie
Proszę
rozmowę.
bez sprawdzania i po karierze.
bardzo, proszę bardzo, wracam do studia.
Wracaj do studia, żegnam. No cóż, nie miałknął czat, zatem nie można, nie można powiedzieć, że powiedział jakąkolwiek prawdę. Oskarżony jest na czacie. Oskarżony, czy chcesz się wypowiedzieć w sprawie oskarżeń? <laughs> Witam z powrotem.
Miał.
O! <laughs> Czyli jednak mówił prawdę. Dzwonię do Diablesa.
Halo?
Witam, dlaczego się przespałeś z nie swoją dziewczyną, która była z inną, z inną osobą wtedy?
Witam. To? <laughs> To są takie za, za, zarzuty dla mnie?
Czy nie było ci wstyd?
E,
No właśnie, brak odpowiedzi.
a, ale ja, ja myślałem, że jakieś inne zarzuty będą, a to jakiś taki zarzut wyskoczyłeś.
Brak. D dwukropek Diables.
A, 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 a da się w ten, w Tekkenie tak zrobić?
Był taki odcinek Black Mirror, gdzie mieli walczyć ze sobą i byli połączeni Neuralinkiem i zamiast walczyć ze sobą walczyli, ale w inny sposób. Czy Diables, ty byłeś bohaterem tego odcinka?
E, nie. <laughs> Dlaczego to? A co to za zaskarżenia z dupy? Halo?
Czyli z, czyli z dupy, rozumiem.
Gdzie jest?
Czyli Maciek, czyli Maciek z dupy był tam trzecią osobą, która była w tym waszym miłosnym trójkącie, tak?
On był sędzią.
Czy robili, czy, czy rozumiem, że nie chciałeś tylko zasięgów z Twitcha jej, tylko chciałeś dodatkowo Maćka z dupy zasięgi z YouTube'a, tak?
Tak, i jeszcze pralki tam szukałem.
Rozumiem.
Dokładnie, więc to tak cała sytuacja wyglądała.
Czy to prawda, że będziesz aplikować do grupy Bonkola po tym, jak zostaniesz wyrzucony z hopaków?
Yy, Nie wiem, jeśli za ten wyrzucają mnie z chłopaków, ale jeśli będzie taka sytuacja, no to wy macie jeszcze wolne sloty?
Nie.
W ekipie Mandzia? Nie? To...
Zależy kto pyta.
<laughs> No to ja pójdę do Twitch staffu i się zemszczę na was. <laughs> I zobaczymy wtedy, kto się będzie siał ostatni.
O, o, przepraszam, ja tutaj muszę kogoś dołączyć do rozmowy, pewnego reprezentanta również innej grupy tutaj, że tak powiem, widzów na Twitchu.
<laughs> Oho.
Łączę się.
Oho, Trifi, to może jeszcze Nexe.
Witam. Witam, dzień dobry. Chciałem tutaj poinformować, że przed chwilą tutaj nastąpiła próba wkupienia się w łaski oraz przejścia z, do innej grupy streamerskiej.
Number one Victory Royale, yep, Fortnite we about to go. Get down, ten kills on the board right now. Just wiped out Tomato Town.
<laughs> Gdy wpadają koleżanki.
E, no co, Diables.
Hmm?
Gówno odwaliłeś.
A, <laughs> no nie wierzę, Boże.
Diables, jak mogłeś tak zrobić? Jak mogłeś tak zrobić?
Ja.
Diables, nie byłeś, nawet nie udało ci się, wiesz, nawet nie byłeś wybity przez cały rok, już masz taką jedną ogromną dramę, chłopie.
O.
<laughs>
Twoja kariera się dopiero zaczyna i już takie dramy?
Ja
No ale...
Sypianie?
uśmiechnięty i jedyne co mogę powiedzieć to. <laughs> A nie mówiłem!
O, nie.
<laughs>
Ja już...
Stronić od streamerek. To powiedziałem. Mówił, ale mówił.
Ja... Tak.
Mówił, mówił, mówił.
Diables, chcesz się z kimś przespać? Znajdź sobie jakiegoś streamera i tyle. O Jezu.
O.
Też mówił ci to od początku, Evron.
Mówił, mówił, mówił.
Ale taka, ale taka prawda, że jakby znalazł sobie jakiegoś streamera, to nikt by nie chciał, nie mógł do niej doczepić, no bo kurczę, no kto by mógł się do niej doczepić? Nikt by się mógł do niej doczepić wtedy.
Dokładnie.
Bym pod, pod ten, pod protekcją. <laughs>
Kogo wybierasz?
Trochę teraz...
No, czyli rozumiem, że randkę w ciemno musimy Diables, teraz Evron będzie musiał ją przepisać na wersję bezpieczną dla twojej
Nie!
Nie.
kariery.
Nie, nie, ja jestem hetero. Ja jestem hetero, hetero.
Czyli jesteś fobem. Rozumiem.
No jak fobem?
A jesteś super heteroseksualistą, czy nie?
A czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja będę wtedy, jak powiem, że jestem super hetero, to będzie, że kogoś obrażam?
Nie wiem.
Czyli rozumiem, że bycie hetero jest super wedle ciebie, a bycie nie hetero nie jest super. Rozumiem, Diables. Dziękujemy za twój komentarz.
To są twoje słowa, nie moje. To są twoje słowa, nie moje. Ja tego nie powiedziałem.
Widzowie to ocenię.
Ja, ja na przykład mam kolegę geja, bardzo go lubię, bardzo lubię z nim sobie rozmawiać codziennie.
O Jezu, argument reżysera życia. Mam kolegę geja.
A
To twój... No dobra. Nieważne.
to twój...
Nie, no diablesik biedny, no biedny diablesik.
<laughs>
No co diables? W takim razie nie będziesz miał żadnej znajomej osoby na randce w ciemno.
<laughs> No to w sumie to,
Unlucky.
Jak to? Będę
To
w sumie to
miał dwie.
dobrze.
Będę miał dwie.
randka w ciemno tak nie powinna wyglądać.
Będę... Będę,
Nie, no chodzi o to, że wiesz, że nie zna żadnej osoby, wiesz, tak ogólnie.
Ale wiesz co, Evron, ale ty będziesz.
Mhm.
będę miał, no jeszcze Stasiu.
No ja.
Będę znał dwie osoby na randce w ciemno.
Bez kitu. No zobaczymy.
Więc, no jest jak jest.
Ale czy to prawda, że przypisuję swój kanał na Twitchu po tym, jak już odejdziesz po tej aferze Blasce?
Co?
Rozumiemy, że tak.
Czemu wszystko, co ja mam, to muszę zawsze prze, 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 przepisywać albo na jednego ćpuna, który chce ode mnie kosy brać, albo na innego, który na zielone by wymienił wszystko, co mam. Więc ja nie wiem, jak to działa.
Czyli rozumiem, że skiny do Torka, <laughs> kanał do Blaszki.
A, a do alkoholika. Aktualnie z tej trójki, co powiedziałeś, jedna osoba, która jest aktualnie bez uzależnień, to jest Evron.
No
Więc no.
On jest uzależniony od streamowania.
jest.
No ale dobra, to jest takie uzależnienie, że nie przewala kasy na to, no nie?
Bez kitu.
<laughs> Oj, nie wiesz.
<laughs>
Jezu, ja nie wiem, nie wiem, jak to wygląda. Nie no, przepisywać już, muszę iść pisać testament, a dzisiaj dostałem chipsy.
Koktajlek czternaście lat!
Czternaście już?
No zjedz sobie, zjedz sobie, diablesik.
No.
Nie przejmuj się.
Ostatnia wieczerza tak zwana.
A ty, Mandzio, co myślisz?
Ja nie myślę, ja tylko reportuję newsy.
O Jezus Maria.
Najgorsza możliwa odpowiedź.
Ty się nie wypowiadaj. <laughs>
Nie no, dawaj, Mandzio, statement, statement.
Mój statement jest taki. Ja czekam na dalszą wypowiedź. Mam nadzieję, że Raf jeszcze wypuści dwanaście kolejnych tweetów. Moim zdaniem tą dramę można rozciągnąć na minimum trzy dni. Jeżeli ona zostanie <laughs> zamknięta po wypowiedzi Shiiany, będę niesamowicie zawiedziony i będę zdegustowany tym, że ta drama się tak szybko skończyła. Nie ma dymów od jakiegoś, nie wiem, od ponad miesiąca nie było porządnych dymów. Porządnymi dymami była ostatnio Fame M M A, gdzie każda walka trwała siedem sekund. Jestem zawiedziony, potrzebuję dymów w internecie. Jeżeli ta drama się skończy za szybko, będę... Diables, ja mam nadzieję, że coś odwalisz.
Ja?
Monka S.
No jesteś jedyny związany z tą sprawą.
Ja jedyne to chyba, żeby...
Nie wiem, weź wypuść jakieś zdjęcie sfotoshopowane swoje, że, że takie, oj, coś takiego mi się wysłało, sorry.
A może po prostu ten, pokażę dupę na streamie i przez trzy dni mnie nie będzie.
O!
<laughs> I wtedy będę miał spokój.
Jest. Dobrze. Loża ekspercka, dziękuję ślicznie za wypowiedź w sprawie dramatu.
Dziękuję, dziękuję. Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Do zobaczenia w więzieniu, Diables.
Do
<laughs> Dobra. To był cover bardzo ważnej dramy. Czy bardzo ważna drama ma jeszcze drugą część, czy to jest już absolutnie wszystko? Sprawdź tweet i odpowiedzi, może coś jest. Patrzyłem. Trzymamy się jeszcze z komentowaniem akcji całej. Może być tak, że chłop e, to mitoman i gada głupota. Może być tak, że chłopaki zostawiają na lodzie bez sprawdzania pokiedy. Zobaczymy czat. Czekamy na więcej.